Witajcie, kochani. Chciałabym dziś powiedzieć kilka słów o kolejnej odsłonie czy innym odczuwaniu czułości w rozstaniu z partnerem, z przyjacielem, z pracą, ze starym światem. Dla mnie czułością na rozstaju dróg jest też uhonorowanie. Uhonorowanie przeszłości, tego, co było, co mi służyło, co było piękne, tego, co spowodowało, że to, co było, się wydarzyło. Czułością jest dla mnie podziękowanie sobie za przeszłość, za bycie, za czerpanie z tego, co mi służyło. To jest docenienie w moim odczuciu siebie z wtedy, mojego partnera, mojego przyjaciela, moich doświadczeń, pracy być może, którą wykonywałam. I w kontekście ostatnich wydarzeń w naszym kraju i w ogóle na świecie, to jest docenienie dla mnie w czułości, w byciu czułą dla siebie, docenienie tego, co służyło mi w tym świecie, czego się nauczyłam, co mnie wzbogaciło. Kiedy ja mogę uhonorować siebie, docenić siebie, uhonorować i docenić partnera, przyjaciela, pracę, doświadczenia, przeżycia, bądź stary świat, to z piękną godnością mogę powitać nowe.
Docenienie dla mnie to też jest szacunek. Szacunek do tego, co na pewnym etapie życia czy świata mnie wspierało, wzbogacało. Jednocześnie czułością będzie dla mnie patrzenie i widzenie. Ja patrzę na ten świat, na swojego partnera, na swoją pracę, na swojego przyjaciela, na swoje przeżycia. I widzę, że nie chcę tu dalej być, że to już mi nie służy. I żeby to móc zobaczyć, bo ja patrzę, ale nie zawsze widzę.
The power of love is here now.
Żeby móc to zobaczyć,
Is here now.
żeby widzieć, że to już mi nie służy,
Is here
potrzebuję spotkać się ze sobą
magic on us.
i docenić siebie,
Love is here now.
uhonorować siebie.
Now is here now. The power of you is here to magic on us.
Wtedy mogę zobaczyć, czego pragnę, jak chcę budować swoje życie, w jakim świecie chcę żyć. Tak, i to jest też czułość dla mnie. Czułość w rozstaniu.